Drogie mani maniaczki, już jest nasza nowa lampa do paznokci MaxiCure, która jest niezastąpionym narzędziem każdej stylistki paznokci. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam kilka ważnych zalet lampy MaxiCure. Jedną z nich jest to, że lampa jest bezprzewodowa, dzięki czemu nie musisz martwić się, że w czasie przerw w dostawie prądu nie będziesz mogła kontynuować stylizacji. Wyposażona jest w cztery tryby pracy, w tym tryb Low Heat oraz specjalne diody świecące fioletowym światłem, przez co produkt szybko się utwardza. Na górze lampy znajduje się wygodny wyświetlacz, który pozwala łatwo śledzić pozostały czas utwardzania. Dodatkowo silikonowe przyciski zmieniają swój kolor w zależności od stopnia naładowania baterii. Oprócz tego lampa posiada sensor ruchu, który uruchamia ją w momencie włożenia ręki, a wcześniej ustawiony czas zostaje zapamiętany i uruchamia się, kiedy włożysz rękę do lampy. Dodatkowo lampa posiada odpinane metalowe dno, łatwe w czyszczeniu, no i oczywiście elegancką obudowę w perłowo-białym kolorze. Czego chcieć więcej?